Projekt Miasto Kamienic wraz z remontem ulicy Piotrkowskiej i rewitalizacją Księżego Młyna jest najważniejszym programem przywracającym dawny blask Łodzi. W ramach Miasta Kamienic budynki remontowane są gruntownie od piwnic po dachy. Wymieniana jest stolarka okienna i drzwiowa, wzmacniane stropy, odnawiane elewacje, bramy i klatki schodowe. Wewnątrz kamienic wpisanych do ewidencji i rejestru zabytków prowadzone są prace konserwatorskie. Wszystkie remontowane budynki podłączane są do miejskiej sieci cieplnej.